Ludziom potrzebni, panie majster.
Czy to sens ma kląć, że ten świat z kiepskiego zrobiony surowca?
Bo dobry Bóg już zrobił, co mógł. O rany.
I co teraz? Teraz trzeba zawołać fachowca!
Teraz trzeba zawołać fachowca. Halo, to my.
Halo? To my! Co, nie poznajecie?
Jesteśmy waszymi ulubieńcami.
Tak jest. No co jest teraz?
I nic na to nie poradzimy, no.
Szanowny czytelniku książki, spójrz prawdzie prosto w głośnik i przyznaj szczerze, nic nie kłamiąc, jesteś szczęśliwcem.
Spójrz.
No po prostu udało ci się.
Niestety.
Twój sąsiad nie ma tej książki.
A jeżeli ma, to też jest y, y, szczęśliwcem.
Wszyscy, którzy mają tę książkę...
Są jej posiadaczami.
Tak jest, tak jest, tak jest. A teraz uwaga! Granda, ogromna, znaczy niespodzianka.
Grą niespodzianką do książki jednocześnie.
Ko. Równocześnie, adekwatnie dołączamy kasetę. <laughs> Ludzie, ludzie, ja chyba zwariowałem, ale musiałem. Powiem więcej, ta kaseta nie jest pusta.
Ludzie, co się z nami dzieje? My do tej kasety włożyliśmy taśmę.
Tak, taśmy, myśmy chyba oszaleli.
Oszaleli, oszaleliśmy.
Zaćmiło nam zmysły.
Tak.
To się nie może dobrze skończyć, bo ta taśma nie jest czysta.
Ja powiem więcej, panie majster, ona jest nagrana.
Powiemy wreszcie wszystko. Ona jest nagrana przez nas dla was.
Kasetę tę poświęcamy tym wszystkim, którzy lubią sobie posłuchać,
Kasetę poświęcamy tym wszystkim, którzy lubią sobie posłuchać, a więc ludziom.
a więc ludziom.
A póki co, to ogłaszamy przerwę śniadaniową.
Panie majster, jakże to tak od samego początku przerwa śniadaniowa, no?
No, no. A co, zły, po, zły początek, zły początek? Ja coś wypiję, aparatura się nagrzeje, a, a ty zaśpiewasz, żeby im się nie dłu dłużyło.
Chwileczkę, co, ja?
Tak.
Co mam śpiewać?
Ja wiem, nie wiem, jakieś tam takie
Adzia badzia, adzia badzia, bije damka szach królowi. Nie jest ważne, co się mówi. Ważne jest to, co się robi. Ten gra w szachy, ten w arcaby, tamten mocny jest, ten słaby. Adzia badzia, adzia badzia, na sympozjum przyszli, wyszli. Nie jest ważne, co się robi. Ważne jest to, co się myśli.
Ten wie swoje, tamten swoje, dzieci mają razem troje. Adzia, badzia, adzia, badzia, nikt nikomu nie przeszkadzia. Jeden chciał, ale się nadział. Teraz śpiewa już razem z nami. Adzia, badzia, adzia, badzia blues. Adzia, badzia, adzia, badzia. Uzgodniono głos opinii. Nie jest ważne, co się myśli, liczy się konkretny wynik. Doliczono brutto tarę, maniek, tekel, fares. Adzia, badzia, adzia, badzia. Milion nożyc sztucznych tworzyw. Nie są ważne wielkie cyfry. Ważny człowiek, co je tworzy. Gdzie ten człowiek? Co za człowiek? Co ten człowiek zaraz powie?
Adzia, badzia, adzia, badzia. Nic nie piłem, panie Władzia.
Aż raz kiedyś przez przypadek na bankiecie po naradzie Adzia nagle kopem w zadek czynnie znieważyła Badzię. Badzia w mordę ją zakłaki, Adzia jej widelec w oko. Zaś incydent jako taki przemilczano dość szeroko. Pogodzono je czym prędzej. Adzia z Badzią żyją w zgodzie i Adzia, Badzia, Adzia, Badzia. Nikt nikomu nie przeszkadzia. Jeden chciał, ale się nadział. Teraz śpiewa już razem z nami. Adzia, Badzia, Adzia, Badzia blues. Everybody! Razem z nami, razem z nami. Adzia, Badzia, Adzia, Badzia blues. Oh yeah! Ladies and gents, fantastic Z Z Top!
Mówi pani cichy wielbiciel.
To kto mówi?
Cichy wielbiciel.
Nie słyszę, kto mówi?
Cichy wielbiciel.
Przepraszam, może głośniej, nie słyszę.
Cichy wielbiciel.
Nie słychać, co mówi.
Cichy wielbiciel.
Co?
Cichy wielbiciel.
Idiota.
Cichy wielbiciel. Cichy wielbiciel. Cichy. Cichuteńki.
Co to było, docent?
A ja, a ja wiem, ja chyba nie ten kabel, może mi się coś poplątało, nie wiem, a co robić?
Śpiewać. Zawsze śpiewać. Eke to tak cierpi jak ja. Kto złamany los ma, kto wygląda jak łach. Proszę spojrzeć, słów brak, o tu mi się przeciera. To się stało przez ciebie. Chociaż miałaś jak w niebie. Nie wzruszyły cię łzy? Coś zrobiła, ech, ty. Odepchłaś mnie. Tego ci nigdy nie wybaczę. Odepchłaś mnie. I śmiejesz się, kiedy ja płaczę. Odepchłaś mnie. Tak się nie robi nawet z psem. Odepchłaś mnie. Bo ja byłem mało męski. Bo życiowe miałem klęski. Bo śniadanka ci robiłem. U nóg twoich byłem, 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 wszystko jedno. Zapytaj się mojej matki. Wyszywałem jej makatki. Takie na przykład jak gotuj zdrowo, nie żartuję, potem z tobą poflirtuję. Więc przyczyna gdzie? Cóżem zrobił ci, że odepchłaś mnie? Już niepotrzebne ci me ciało? Odepchłaś mnie. Nie wiem, co w nim cię rozśmieszało. Odepchłaś mnie, nie dając nadziei ani krzty. Ode. Ach ty. Odepchłaś mnie. Jak się odpycha kogoś w przejściu. Odepchłaś mnie, zupełnie jak w tłoku przy wejściu. Odepchłaś mnie, nie dotykając ręką. Przepraszam. Chyba mi serce pękło. Co, znowu?
Spokojnie, panie majster, coś tu pękło, coś się zaplątało, ale spokojnie, panie majster, ja to przełączę, złączę, to może wyłączę, to złączę i wtedy jak połączę, to się będzie właśnie odpali, połączone, połączone.
Potężny sierp Maruchy i, i Makarek po raz dwunasty w tej rundzie osuwa się na ring.
Marucha próbuje dosięgnąć przeciwnika nogą, ale sędzia łagodnie odpycha go od leżącego. Tak sędzia liczy. Na dwadzieścia siedem Makarek podnosi się z ziemi. Na pierwszy rzut oka wygląda dosyć przytomnie. Pyta sędziego, czy może na chwilę skoczyć do domu, bo zapomniał wyłączyć żelazko, jak prasował koszulkę. Sędzia zna się na tych numerach. Nie ma markowania. Trzeba walczyć. Makarek stosuje ciekawy chwyt. Dla zmniejszenia pola trafienia posuwa się w kierunku Maruchy na czworakach, a niekiedy jeszcze niżej. Boimy się, bo jest to szybki zawodnik i Marucha może nie zdążyć wyplątać się z lin. Makarek stawia wszystko na jedną kartę. Pochyla się i tak zwanym bykiem stara się trafić Maruchę i to niegdzie popadnie. Nie darmo jednak prasa nazywa Maruchę filozofem ringu. Unik, jeden unik, drugi. Tak, ten unik, który zastosował, rzadko ogląda się na meczach. Złapano go dopiero w szatni, gdzie odbierał palto. Za długo gustrał się z numerkiem. Gdyby nie to, ale, ale, ale znów walka w środku ringu. Prawy prosty Maruchy mocno skrzywił Makarka. Ten rewanżuje mu się, bijąc oburącz w tył głowy. Podobno to jeden z dwóch słabych punktów tego klasowego zawodnika. Marucha, Marucha zachwiał się. Marucha, ra... Marucha zachwiał się i rozpłakał. Widocznie cios zrobił na nim wrażenie. Klinczuje. Są w zwarciu. Są w zwarciu. Sędzia próbuje ich rozdzielić. Nie daje rady. Ochotnicy z sali też nie mogą. Dopiero, dopiero kubeł gorącej wody powoduje, że odskakują od siebie jak oparzeni. I znów zwarcie, i znów zwarcie. Tym, tym razem zwarcie prądu. Zgasły światła, ale walka trwa. Słychać potężne uderzenia, okrzyki bólu, szum płynącej krwi. W narożnikach pozapalono świece. Zrobiło się, zrobiło się szalenie nastrojowo. Ileż uroku może mieć sport? Sport i poezja. Tak, proszę państwa, ale teraz Makarek wepchnął przeciwnikowi palec w oko, a Marucha zakłada mu krawat. Makarek się dusi, pewnie krawat jest za ciasny. Pada, sędzia nie liczy. Zrobiło mu się niedobrze, znoszą go. Jest lekarz? Halo, gdzie jest lekarz, panie doktorze? Panie doktorze!
Wyłącz to, docent, co się dzieje?
Chwileczkę, pan się uspokoi. Ja straciłem panowanie nad infrastrukturą. Jestem tylko człowiekiem, tylko człowiekiem. Po prostu któryś z półprzewodników poprowadził nas w złym kierunku.
Docent.
Panie majster, ja, ja, ja po prostu dzieje ludzkości się zamykają. Kiedyś był Kain i Abel, a teraz jest Ein Kabel, no.
Und zwei Kłopoten, tak? Hmm. Co, włącz muzykę, włącz muzykę. Tu dysko rura, tu dysko rura. Klaszczamy, klaszczamy rytmicznie, to nam przejdzie, to nam przejdzie.
Klaszczamy, tak?
No, włączaj, włączaj. Klaszczamy i rytmicznie, i rytmicznie, i klas.
Nie, nie daję rady, ale, ale ja się, ale ja się postaram. Ja, ja wypełnię, ja wypełnię. Na drodze z Aberdeen do Skwak spotkała Suzy Jima Kinga. Gdy mu odrzekła, że tak, wygnietli trawy za szylinga. Jim razy sześć wziął Suzy cześć, krowy nie miały co jeść.
Takie to dwa aspekty ma wydajność z jednego H. Fanny i Barleycorn John szli wąską ścieżką wzdłuż lucerny. Amor to sprawił, że on był w tej lucernie dość pazerny. Gdy w polu mu łódź dopadnie chuć, krowy nie mają co żuć. Takie to dwa aspekty ma wydajność z jednego H. A u nas w powiecie był zlot, zleciały się działacze młode. Choć wokół zlotu był płot, rolnictwo znów poniosło szkodę. Może to zlot pewnikiem grad, lecz nikt nie widział, że spadł. Takie to dwa aspekty ma wydajność z jednego H. Gdy łubin złociście się tli, dojrzałe łany słońce praży. Miłość silniejsza jest niż deficyt hotelowej bazy. Obecny plan zmienia ten stan. I tak szczerze mówiąc, jest to oczywiście moje prywatne zdanie, to nie wiem, czy cieszyć się mam, bo takie to dwa aspekty ma wydajność z jednego H.
Wszystko mija. Mija również kolejna minuta naszej dyskorury.
Zaklaszczamy sobie rytmicznie, wszyscy razem, bo zaśpiewa sam.
Zaklaszczamy. Nie sam, tylko stówę.
Ile? Stówę? Do kiedy, panie majstrze?
Nie stówę, tylko trzeba stewę, stewę. A, dobra. A teraz będzie znakomity, niezastąpiony, jedyny rewelacyjny piosenkarz, tak się mówi, nie? I instrumenciona, instrumenciona, instrumenciona.
Co?
To cholera, odsłoń docent, bo nie widzę, nie? Nie będę się kompromitował. Przecież jak, jak się nazywa ten cudak, czy jak? Stówę?
A, Stevie Monter, tak?
O, why not?
Proszę?
Mówię why not, czemu nie, no.
Klaszczamy, bo tak się należy.
No to klaszczamy. I bawimy się wszyscy klaszczemy.
Rytmicznie.
Rytmicznie, rytmicznie.
Rytmika jest podstawą klaszczania.
Tak, tak, tak.
Zapamiętajcie to. I rytmicznie kla...
I raz, i dwa, i góra, i dół, i bok, i wszyscy razem się bawimy.
Ej. Dobra.
A teraz pora na prelekcję.
Coś ty zwariował, docent? Prelekcja w dyskotece?
Ale majster, my stawiamy na wszechstronny rozwój.
Ej, daj mi ty, mnie tam.
Poza tym prelegent przyjechał, pan prelegent przyjechał.
Ale prelekcji nie będzie, za to można zadać panu prelegentowi kilka pytań.
Czy są pytania?
Czy pan wie, kiedy pojawią się na rynku kable ekranowane z przewodem?
To nie jest pytanie.
Dyskoteki są potrzebne?
To nie jest pytanie.
Być albo nie być?
O, to jest pytanie. Jest li w istocie szlachetniejszą rzeczą znosić pociski zawistnego losu, czy też, stawiwszy czoło morzu nędzy, przez opór wybrnąć z niego, umrzeć, zasnąć, usnąć, przysnąć, spać. Tylko zamówię budzenie.
Klaszczamy cicho i refleksyjnie, ale wszyscy bawimy się razem.
W dalekiej Anglii był taki zwyczaj, że król posiadał chłopca do bicia. Bicie młodzieży szum wywołuje, więc się należy posłużyć wujem. I bęc wuja w czoło! Już jest wesoło! Bęc wuja w czoło! Bo to jest wuj! Bęc wuja w czoło! I śmiech wokoło! Wuj się nie gniewa, wuj jest swój! Jajeczka mole, nietknięte leżą, coś się przy stole robi nieświeżo, cisza zagłusza, rozmowa pryska. Co robi dusza towarzystwa? I bęc wuja w czoło! Już jest wesoło, bęc wuja w czoło, bo to jest wuj, bęc wuja w czoło i śmiech wokoło, wuj się nie gniewa, wuj jest swój. Gdy biją wuja, to wuj nie bije. Odpowiedź prosta, wuj z tego żyje, wuj nie oddaje, bo nie ma za co. Są takie kraje, gdzie za to płacą. Gdyby nie wuja, pewna część ciała byłaby ruja, krew by się lała, nudno by było boso i goło. Gdyby nie wuja, myślące czoło. No to bęc wuja w czoło! Już jest wesoło! Bęc wuja w czoło! Bo to jest wuj, bęc wuja w czoło i śmiech wokoło. Wuj się nie gniewa, wuj się nie gniewa, wuj się nie gniewa, wuj jest swój.